Jak nie wiesz, co obejrzeć, to przyjdzie ci z pomocą Marcin Dubiel. Co prawda materiał krótki, bo cztery minuty, ale myślę, że Marcin umie dowieść, Marcin umie dowieść. Jak się odkleiłem. Ten materiał chyba powinien powstać wiele, wiele, wiele lat temu. No ale okej. Okay. Oglądnijmy odklejkę Marcina.
Żeby wrócić do życia, muszę zamknąć ten etap, więc opowiem wam, jak się ma sytuacja. Na początku października, czyli już ponad miesiąc temu, przekazałem prokuraturze wszystkie możliwe informacje oraz materiały na temat tej sprawy. Były to łącznie terabajty plików i wierzę, że jeśli doszło do jakiegoś przestępstwa, to sprawa zostanie wyjaśniona.
Terabajty plików. To w chuj mi się wydaje, nie?
Ja przed niczym nie uciekam. W internecie powiedziałem już praktycznie wszystko, co mogłem. Jak miałem osiemnaście lat, to byłem ultra głupkiem, ale nigdy nie kryłem P D F-a. Serio, ja po prostu byłem głupi i nie zwracałem uwagi na niektóre rzeczy i za to przepraszam. Nie postawiono mi w tej sprawie żadnych zarzutów, składałem zeznania w charakterze świadka, przekazałem wszystkie możliwe materiały i chcę zacząć znowu żyć.
To tyle?
Po wybuchu afery zachowałem się bardzo chaotycznie. Dodałem nawet film, przez który stałem się memem. No cóż, czasu nie cofnę. Słuchałem się wielu osób, które doradzały, co robić, popełniałem błędy. Pora wyciągnąć wnioski i ruszyć dalej. A teraz zapraszam was na przejażdżkę po moim życiu, ponieważ chciałbym spróbować wyjaśnić wam, dlaczego jestem jaki jestem.
Audio byś poprawił. A były, kiedyś były takie popularne, mm, takie popularne filmy, jak ktoś właśnie rysował swoje życie i jakby, wiesz, w takiej pigułce rysował jakieś tam najważniejsze momenty swojego życia, nie? No to tak, tak, tak mocno popularne kiedyś.
Nie ma co się oszukiwać. W większości, gdy słyszysz Marcin Dubiel, czujesz niechęć i brak...
Ej, prze-, przepraszam, ja muszę sprawdzić, czy mi się coś stało z słuchawkami, czy...
Wierzę, że jeśli doszło do
Nie, to on ma takie audio, okej.
Nie ma co się oszukiwać. W większości, gdy słyszysz Marcin Dubiel, czujesz niechęć i brak sympatii, a do głowy przychodzą ci same negatywne skojarzenia. Marcin Dubiel po prostu wkurwia ludzi. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego tak jest.
A nie. Atencyjność. Nie, jeżeli, jeżeli będzie, że ojciec go zostawił, albo ojciec pił i bił, to się po prostu kurwa pożygam. Naprawdę, pożygam się.
Owszem, jestem atencyjny i wiem o tym. Wzięło się to prawdopodobnie z mojego dzieciństwa i rozbitej rodziny, ponieważ
Klasa. Klasa, wiedziałem, no kurwa wiedziałem. O Boże.
Zawsze starałem się walczyć o uwagę rodziców, którzy się rozstali. Przez moją atencyjność wielokrotnie cierpieli ludzie w moim otoczeniu. Nie jestem atencyjny tylko w mediach, ale w życiu prywatnym też mam z tym problem. Zawsze chciałem, żeby wszyscy mnie lubili, a zazwyczaj kończyło się dokładnie na odwrót. W internecie zacząłem działać w dwa tysiące czternastym roku, kiedy miałem siedemnaście lat i odpowiadałem na Asku. Byłem młodym
Czyli dwa czternaście miał siedemnaście, tak? Czyli on ma teraz dwadzieścia sześć lat, tak? Dobrze liczę? Dobrze, no.
szczyrem, który chciał zaistnieć w sieci. Od zawsze lubiłem się wydurniać i zwracać na siebie uwagę. I tak właśnie zacząłem kręcić filmy na YouTube, no i ta przygoda z większymi lub mniejszymi przerwami trwa do teraz. Atencyjność. Ta cecha sprawiła, że jestem tu, gdzie jestem, choć pracuję nad tym, żeby kontrolować swoje atencyjne zapędy.
Ale bardzo ładną wykładzinę ma. No. Wydurnianie się. Okej.
Działania i reagowania w sieci uczyłem się na własnych błędach. Teraz młodzi influencerzy mają całe zespoły P R-owców i menadżerów, którzy prowadzą ich za rękę i pomagają uniknąć wpadek wizerunkowych. Ja nie miałem takich doradców. Nikt nie powiedział mi, że założenie kondoma na głowę lub rozdanie Easy bezdomnemu jest nie na miejscu, a ja, tak jak
No nie, no Marcin, no naginasz tutaj kurwa rzeczywistość. I to tak... Wydaje mi się, że bardzo mocno. <coughs> Jakby sam nie mogłeś pomyśleć o tym? Jakby, nie wiem, czy do racjonalnego myślenia potrzebujesz sztabu ludzi? No Marcin, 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 co ty mówisz? Kolejna wypowiedź będzie, kolejna twoja wypowiedź, Marcin, będzie memem. Marcin.
jak mówię, byłem głupi i po prostu o tym nie myślałem. Chcąc zyskać sławę, nie liczyłem się z tym, że mogę dawać zły przykład i teraz ponoszę konsekwencje tych czynów.
Dobra, kolejny, e, kolejny podpunkt. <laughs> Przebyte dramy. No, to chyba nie zmieścimy się w tym czasie.
Nie dziwię się, że ludzie czują do mnie niechęć, bo nie ma zbyt wielu influencerów, którzy odjebali tyle co ja. Swoją atencyjnością, bezmyślnością i potrzebą wydurniania się sam dałem ludziom masę powodów do tego, żeby mnie nie lubić.
Ja myślę, że Marcin bardzo spłyca całą sytuację i to, za co ludzie tak naprawdę czują niechęć do niego. To jest, wydaje mi się, że to jest tłumaczenie sobie samemu, dlaczego jest tak dużo nienawiści w jego stronę.
Owszem, popełniłem te wszystkie błędy, lecz na koniec to właśnie one ukształtowały to, kim jestem. Gdy ktoś chce zostać lekarzem, idzie na studia, które przygotowują go do jego zawodu. Ja nie byłem w stanie się do tego przygotować. Zrobiłem te wszystkie głupoty i musiałem ponieść
Yy, Eee, nie, nie, roz, nie, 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 nie mogę sobie wyobrazić, jakim cudem jemu w głowie urodziło się takie porównanie. Lekarz, który ma za zadanie w domyśle ratować ludzkie życie i on jest to w stanie, i jest w stanie to schwycić do czegoś takiego jak YouTuber. No, niesamowity jest Marcin Dubiel.
Konsekwencje, żeby nauczyć się reagowania.
A, nawet nie wiem, nie wiem, czy jest sens w ogóle tego oglądać, bo... A.
Mój content ma wpływ na ogromną liczbę osób. Teraz, gdy mam dwadzieścia siedem lat, umiem zobaczyć niektóre rzeczy, ale kiedyś, gdy sam wychowywałem się ze swoimi widzami i byłem pod wpływem walki o status w internecie, nie widziałem tego. Często działałem pod wpływem emocji i kierowałem się tym, co podpowiadała mi intuicja.
Ale wykładzinę ma naprawdę ładną.
W internecie trzeba szybko podejmować decyzje, a to nie pomaga w byciu autentycznym. Nie jesteś w stanie zaspokoić wszystkich, a każdy oczekuje od ciebie działania. W takiej sytuacji wytwarza się ogromna presja, a ja często nie potrafiłem sobie z nią po prostu poradzić.
Dobra, weź, koniec już, dobra?
Wszystkie te rzeczy doprowadziły do tego, że można postrzegać mnie jako osobę odklejoną od rzeczywistości i pewnie tak jest. Swoją historię zbudowałem na swoich błędach. Nie jestem tą samą osobą, którą byłem dziesięć lat temu i za dziesięć lat również będę kimś innym. Biorę na klatę to, że często zachowywałem się jak głupek i zaczynam nowy rozdział.
Nie, Marcin, wydaje mi się, że twoim największym problemem jest to, że ty po pierwsze nie rozumiesz powagi sytuacji, yy, nigdy nie nauczyłeś się na żadnym ze swoich błędów, powielasz swoje błędy ciągle, tylko w innej, w innej postaci <clears throat> i jakby też próbujesz sobie wiele rzeczy tłumaczyć, umniej, umniejszając wagę yy, tym, tym rzeczom. I, i pokusiłbym się o stwierdzenie, że jesteś bardzo interesownym, złym człowiekiem, bo nie wiem, jak człowiek, który nie jest zły, nie jest zdemoralizowany, nie jest nieszczery, jest w stanie budzić się każdego dnia i żyć z tym wszystkim. Ja nie mówię o tym Pandora Gate, ja mówię ogólnie, łącznie z Pandora Gate.